Panierowanie kotów. Koty zaczynamy od rozbijania młotkiem.
Co ja robię tu?
Mięso należy ruchać. Mięso należy przyciskać do mięsa. Następnie dodajemy mięsa i dla lepszego smaku odrobinę mięsa. Dodajemy gówno do wody i mamy smaczne sos do. A dla lepszego zbijania kotleta zaczynamy klepać mięsem pieprzu do mięsa należy dodać 5 kg soli. Wtedy będzie zajebiste. Następnie sos, odrobinę sosu. A dla lepszego smaku sos przykrywamy sosem. Panierowanie zawsze zaczynamy od sosu. Dla lepszego smaku odrobinę delikatnie. Następnie wkładamy kotlet do mięsa i przykrywamy koło do. Następnie równomiernie zalewamy dla wodą. A dla lepszego smaku odrobinę mięsa. Panierowanie kotów.